Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Jak możecie zobaczyć, dalej stoimy na tym miejscu, gdzie staliśmy wczoraj. Idę zobaczyć rano, jak wygląda plaża, bo zazwyczaj nie mam okazji rano chodzić po plażach. A później się przejdziemy jeszcze, pójdę do sklepu. Zobaczę, czy tu jest jakiś sklep spożywczy, bo musimy kupić jakieś pieczywo, bo nic nam nie zostało. Ale najpierw plaża. Trochę mam może mokre włosy jeszcze, nie wyschły, bo brałem prysznic przed chwilą w kamperku. W kamperze podoba mi się jedna rzecz, że jest tutaj zbiornik szarej wody i nie ma właśnie tego dylematu, że trzeba coś tam podstawiać czy coś, tylko po prostu leci sobie do tego zbiornika i się niczym nie przejmujemy. No i zobaczcie, tak wygląda plaża rano. Mamy bliziutko do niej. Trochę ludzi już chodzi, więc nie jest tak, że jest pusto na plażach. Dzisiaj zapowiadali deszcz na cały dzień, ale popadało trochę z rana i na razie nie pada i niech tak lepiej zostanie. Deszcz nam nie jest tutaj potrzebny. Byłem właśnie w sklepie i kupiłem bułeczki. Jest tutaj piekarnia zaraz obok, więc spoko miejsce. Wszystko pod nosem, wszyscy przebrani. Siadaj, człowieku, bo nic nie widać.
A, okej.
Daj to tutaj pączki kupiłem, jeszcze jakieś tam bułki inne.
Bo?
Zobaczcie, ile rzeczy nakupowałem.
Stań, bo zsunąłeś poduszkę.
No, bo takie były ładne pączki, że się nie mogłem oprzeć. Widzicie, my sobie tutaj tak żyjemy po prostu na tej przestrzeni, ale trochę jest tutaj jedna rzecz jest słaba, że jest tutaj ta podwójna ławka i nie jest wykorzystana ta część szoferki, bo tutaj nie można odwrócić tych foteli.
No, siadaj teraz.
I przez to, że jest to kamper do 7 metrów, bo on jest 7-metrowy, to tej przestrzeni jest tutaj w miarę tak mało.
No nie jest dużo, tak?
I w 4 osoby naprawdę tutaj trzeba czasem trochę pokombinować. No ktoś musi usiąść, ktoś musi coś tam gdzieś się położyć. Dzieciaki zazwyczaj albo jedno leży tutaj na górze, na łóżku, jak sobie odpoczywają, a drugie idzie tam do nas na łóżko, nie? Tak jest, nie? Zazwyczaj.
Ja nigdy tak nie robię.
A gdzie leżysz zazwyczaj? Na górze.
No tu na górze.
No ale Laura tam leży u nas, nie? Czasem.
Nie, ja często siedzę.
Też.
Ja na górze, a on zazwyczaj tu siedzi.
Aha, bo Oliwier sobie czasem tutaj siedzi, wiecie? Tutaj jest takie miejsce właśnie, że do wykorzystania.
W szoferce ładuje telefon na przykład.
Tak, ładuje telefon sobie czy coś, to tutaj zawsze siedzi. No i tak sobie żyjemy. Na pewno jest to mniejsza wersja niż ten, który mieliśmy tego Deflexa. Tam jednak tej przestrzeni było więcej, nie?
Dlatego zawsze mówiliśmy, że warto sobie na przykład wypożyczyć, żeby zobaczyć, co potrzebujecie, tak?
I sprawdzić.
Że, bo się niby wydaje, ja słyszałam wiele opinii, że to są najlepsze takie do 7 metrów. Okej, w porządku, jeśli się jeździ w dwie osoby. Dla czterech osób uważam, że jednak nie jest to wystarczająco.
Ale to jeszcze zależy przy jakim układzie, no bo tutaj jakby ta szoferka nam odpadła, więc tu jeszcze się ta przestrzeń pomniejszyła, ale jest to taki, chyba to jest z tym ławką taką, ja tam się nie znam za bardzo na kamperach, to jest taki klasyczny układ alkowy, nie?
Tak, dokładnie.
Dajcie znać w komentarzach, czy tak jest. Łóżko jest super, no duże łóżko. W 4 osoby no można tutaj, czy tak jak my 2+2 jeździć, nie ma problemu. Raczej więcej osób nie polecam takiego układu brać. Dla 4 osób jest jeszcze w miarę okej.
Wędlinki, bułki są.
Odbierajcie.
To można odnieść, bo to są te pączki.
Pączki dajcie, na razie odniesiemy. To się dziś zje później, bo takie były dobre, że się nie mogłem powstrzymać. Tutaj mamie kupiłem, zobacz jakie ci kupiłem bułeczki.
Zobacz,
Pełnoziarniste.
Zobacz.
O, ho, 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 już sobie, o, fajne.
Bułeczki.
No super.
to dla nas?
Dla nas
Dla nas takie.
Ale wielkie one są, nie?
zwykłe buły. No takie były niestety w piekarni. Ale może będą dobre, zobaczymy zaraz.
Nie ściskaj, bo one są...
Dzisiaj co? Wędlina, jajka, nie? Na co robisz? Na miękko czy na twardo?
Na twardo?
Łososie na śniadanie, tutaj na bogato.
O nie, śledzie będzie śmierdzieć.
Śledzie.
<laughs>
Ja bym to otworzyła.
A ja otworzę takie śledzie i
Rano też wykąpaliśmy się, więc mówię, to jest bardzo fajne w kamperze, że... O, coś nam chodzi, słyszycie?
Co to było?
Jakiś ptak przyleciał na dach.
Mewa?
<laughs> Mówię, fajne jest to w kamperze, że jest tutaj ten zbiornik na szarą wodę, czego mi w przyczepie najbardziej chyba brakuje.
Tak.
Że tutaj bezproblemowo można wszystko robić i później gdzieś tam się podjeżdża i tą wodę zrzuca po
To tak.
Ale jaka to jest szynka?
prostu. No i zobaczcie, jak wygląda nasze dzisiejsze poranne śniadanko. Na full wypas dzisiaj.
Dzisiaj tak.
Bułeczki świeże, jajeczka zrobione, kiełbaska, pomidorki, które to Laura kroiła. Wszystko.
Tak, wszystko ja.
Jemy. Zobaczcie, jaka wyżerka dzisiaj, nie?
Jajo.
I kto ma lepiej? My czy wy?
<laughs> Meczy.
Chciałbym wam tak pokazać, że tam jest z widokiem na morze, no ale <laughs> niestety nie mamy widoku na morze. Delikatnie gdzieś tam widać wyjście na morze.
To jemy?
Ładnie? Sobie zjadamy teraz śniadanko. I co robimy później? Myślimy, co będziemy robić.
Zobaczymy.
Zobaczymy. Na plaży pewnie spacerek jakiś zrobimy. Dobra, jemy, bo już ślina leci. My już tutaj po śniadaniu, jak widzicie, trwa proces teraz oczywiście zmywania. Woda idzie ostro. No takie woda schodzi. Tutaj trochę się wykąpał człowiek. Tutaj pozmywać coś, nalać i ta woda wbrew pozorom schodzi.
Idzie, idzie, tak.
A tu jest chyba pompka jakaś ciśnieniowa, bo słyszycie to? Patrzcie.
Bardzo dużo leci wody.
Tak, jak w domu leci, jak w kranie, to szybko dosyć się schodzi ta woda. My się tutaj pomału będziemy teraz zbierać. Znaczy chyba pójdziemy sobie jeszcze na spacer jakiś na plażę. I kierujemy się na kemping, tak? Gdzie jedziemy? Do Brzozy.
Ustaliliśmy, że wjedziemy dzisiaj sobie na jedną nockę, na kemping, zrobimy sobie tam serwis.
Tak, potrzebujemy po prostu się podłączyć do prądu, bo ja muszę filmy dla was porobić. Tutaj dzieciaki też mają podładować sobie, więc...
Tak dokładnie i tak musimy.
I serwis sobie od razu jakiś zrobimy, wodę opróżnimy i pewnie następną noc zrobimy znowu na dziko i pewnie później znowu gdzieś tam wjedziemy.
No i
Zobaczymy zaraz, nie?
dwie kolejne chyba polecimy na dziko.
Tak. Jak widzicie, każdy znalazł swoje gdzieś tam miejsce i tyle. I tak sobie tutaj urzędujemy. Nam się bardzo podoba, bardzo fajnie jest. Szyby ładnie zaparowały. Nie wiem, dajcie znać, czy u was też tak szyby parują. Jak mamy coś zasłonięte, rano jak odsłoniłem, to praktycznie nic nie było widać, mimo że jest w miarę ciepło jeszcze na zewnątrz.
Okna pootwierane są, zobaczcie, tutaj jedno otwarte, drugie jest otwarte. Przecież nie pada deszcz jeszcze, miał padać dzisiaj. A tu w środku i tak pokazuje 27 stopni, więc jest tu naprawdę bardzo, bardzo ciepło. Aha, zaczął deszcz padać teraz, no zaczęło mrzeć, to trzeba okna pozamykać. Taka fajna miejscówka, cichutko, spokojnie w nocy nic się tutaj nie działo. Bardzo przyjemna.
Jeszcze tutaj czwórka dojechała też, nie?
To w ogóle tą miejscówkę to nie wiem, czy już mówiliśmy, ale Park for Night znaleźliśmy.
Z Park for Night wziąłem.
I tu w miarę dużo osób przyjechało wczoraj, bo tu stało 1, 2, 3, 3 kampery. I tam zobaczcie, też jeszcze stoi jakaś te czwóreczka w polu, tak się ustawiła. Wiecie co, po śniadaniu jeszcze tutaj nam chwilę zeszło, jest już godzina, nie wiem, po 12. Więc stwierdziliśmy, że już nie będziemy szli na tą plażę, bo wczoraj już tutaj chodziliśmy. Jedziemy w inne miejsce, zatrzymamy się, bo lecimy do Ustronia Morskiego, więc jeszcze po drodze może tam gdzieś jakieś z 1, ze 2 postoje sobie zrobimy, zanim dojedziemy na kemping.
Ustronia.
Sprawdźmy sobie jeszcze to spalanie, ile wychodzi. No teraz spadło trochę, bo jedziemy tymi nadmorskimi drogami 12,4. Trochę ludzi jest, mimo tego, że to jest już po sezonie. Troszkę ludzi tutaj chodzi po tym Niechorzu. Dzisiaj miało padać, a w sumie pokropiło, tylko postraszyło. Na razie jest fajnie właśnie. Pootwierane niektóre, nie mówię, że wszystko, ale część rzeczy pootwierana. Tacy widzę tutaj seniorzy już, nie? Po sezonie.
Tak, bardziej.
Ha. Może są tu jakieś uzdrowiska. Dojechaliśmy właśnie do Mrzeżyna. Kierujemy się na taki kemping, parking portowy, coś takiego.
To miejscówka. Parking.
Znaczy tu przejeżdżamy przez rzeczkę takim wąskim mostkiem. O, tam pan nam już na mnie czeka. A ja tutaj ściemniam.
Idzie w prawo.
Gdzie?
Idzie w prawo. To w prawo.
Dobrze, już skręcamy.
Czy nie można?
Tutaj w prawo, tak?
To nie można, tak? Nie, można.
Nie, dlaczego można? Dlaczego nie można? No można.
Można. I tu jedziemy.
I tam do końca gdzieś?
Prosto, tak.
To widzicie, tu już jakiś kamperek też już zjeżdża. Na niemieckich blachach.
No to też jest miejscówka, którą wypatrzyliśmy z Park for Nighta.
Zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi.
To też była propozycja, żebyśmy tu ewentualnie nocowali, ale wybraliśmy poprzednią.
Jest tak jakby przy tym kanale, nie?
No i zobaczcie, dojeżdżamy do kanału, ale tutaj jest parking normalnie, tu
O kurczę, jedzie szlaban.
za to trzeba zapłacić i tu nikogo nie ma.
<laughs>
Między dupa, że tak powiem. Parking płatny, można tu sobie zapłacić chyba. I wjechać, nie? Bo tu możesz sobie wjechać po prostu i stanąć. Tylko że tutaj to wiecie co tutaj... No miejsce by było fajne, tylko co my tutaj gdzieś tu wszędzie daleko stąd, nie? Bo nie przejdziemy na drugą stronę.
No tak. No to może nie Mrzeżyno, to pojedźmy do Dźwirzyna? Wykręcisz tu?
No będę musiał tu jakoś próbować wykręcić, nie wiem, zaraz zobaczymy. No bo nie będziemy tutaj wjeżdżać, bo zobaczcie, tutaj tak naprawdę to jest chyba miejsce jakieś tak, żeby się przespać, bo dosyć daleko tu by trzeba było całe obejść ten kanał i tam dopiero tym mostem wyjść z powrotem do miasta. Dobra, nic,
Widoki takie średnie, takie jakieś wysypisko tu przed nami, tak.
Tak. Tak sobie to wygląda.
Tak sobie, no. Chyba mieliśmy lepsze miejsce.
Ale parking dosyć duży, jak widzicie, pełno miejsca. Dobra, zorientujemy się, o co chodzi i najwyżej zawrócimy stąd. Udało się zawrócić, więc wracamy, szukamy innej miejscówki. Zobaczcie, jaką teraz mamy miejscówkę. Zatrzymaliśmy się na mały postój. Zrobimy sobie jakieś kawki, zjemy pączki, które rano kupiłem. Zobaczcie, z jednej strony budowa apartamentowców, a z drugiej strony mamy taki ładny widok na jeziorko. Widzicie? A akurat tylko ten kawałek tutaj jest dostępny, bo tak to wszędzie chaszcze rosną. Taka miejscówka. W sumie nawet na noc by się można było tutaj zatrzymać i sobie tutaj spędzić noc. Ale tylko przystanek, kawka, ponczusie i uciekamy dalej. A tutaj co już się dzieje? O, leżąca już się włączyła?
<laughs> Jestem głodna.
O, lecą, wszystko leci.
Aś mnie przestraszył.
Kubki. Kawka się robi, światełko można Światełko można...
Się robi.
Dzisiaj coś tak ciemno jest, nie? Tak ponuro.
Tak ponuro. Troszkę tak.
No, Oliwia też już leżąca, widzę.
Psy.
Kawka się robi, można sobie fajnie odpocząć. Ta miejscówka jest jakieś 5 km od Mrzeżyna, bo tam się nie zatrzymywaliśmy, jak widzieliście na tym parkingu. Nie szukaliśmy już miejscówki, tylko jedziemy dalej. Taka się trafiła akurat fajna. Kawka jest, herbatka jest, kto tam co woli.
A, weź złap to.
Patrzę, pokażę wam, jakie pączki zarąbiste kupiłem. Tak. Zazwyczaj nie kupuję. A co ty zrobiłeś z moimi pączkami? O, takie. Zobaczcie, jakie ładne. <laughs>
Twoimi pączkami.
Ale ładne, nie?
Bardzo.
A pani miała, wiecie co?
A z czym?
Pani miała w ogóle po złotówce pączki. Ale wczorajsze.
Aha.
I tak się zastanawiałem, <laughs> czy nie...
No nie, no jak?
A wziąłeś dzisiejsze.
A te pączki nie były tanie. One 3 zł chyba kosztowały jeden. Nie wiem, ile teraz pączek kosztuje, ale...
Ja wiem. 2 złote.
Ile po 2 zł? No to tutaj były po 3 zł. No?
Ale te są jakieś lepsze, większe.
Zobaczcie, jakie ładne sceneria.
Ale to są jakieś większe.
Dobre miejsce na postój.
Trochę jeziorka nad tym morzem. Popatrzcie, kaczuszki pływają.
No, może jeziorko tak za ładnie tutaj nie wygląda z brzegu, ale jest.
Ale jest.
Ktoś, kto tutaj kupi te apartamenty, to będzie miał widoki na jezioro i na morze. Chyba, bo jeżeli mu tam las nie przesłoni. Takie niskie te apartamenty.
Zaraz z której strony będziemy iść.
No i co, dobry pączek?
Bardzo dobry.
Mega dobre.
Dobra, jemy, bo już nie mogę się doczekać.
Aż się trzęsiesz.
Kawka, ponczusio, to jest to.
Drugie śniadanko.
I to jest też fajne, też mi się to nam to podoba, że na przykład nie trzeba przechodzić z samochodu do przyczepy, tylko praktycznie można nie wychodząc sobie tutaj przygotować coś zjeść na postoju, nie wychodząc z samochodu.
Byśmy się przyczepą tak nie zatrzymali.
Tak, znaczy nie wjechalibyśmy tu przede wszystkim, nie?
Ale byśmy się nie zatrzymali, byśmy pojechali na kemping, odstawili przyczepę, no i dopiero zaczęli eksplorować.
No ale ogólnie nawet jakbyśmy chcieli się zatrzymać, to ten parking jest raczej z przyczepą dla nas nieosiągalny tutaj, bo to jest dosyć taki mały, mały wjazd jest. Więc takie też plusy kampera. Plusy i minusy są wszystkiego, no jak to zawsze. Coś za coś. Dobra, my sobie zjadamy i ruszamy dalej.
Jedz.
Jesteśmy w Dźwirzynie teraz. <laughs> Zatrzymaliśmy się, kawałek przejechaliśmy, tylko tak, tutaj nie ma żadnych dojazdów do plaży, więc stanęliśmy normalnie przy drodze, parking jest.
To jest już przy plaży.
Tak, teoretycznie za tymi drzewami już jest tam plaża, więc idziemy teraz z Pauliną przejść się, zobaczyć, jak wyglądają plaże w Dźwirzynie, bo nigdy tutaj nie byliśmy.
No. Ale piękne to też.
Wychodzimy właśnie na plażę. Zaraz zobaczymy, jakie tutaj są plaże. O, też ładne są plaże.
No, ładne.
Zobaczcie, jakie duże plaże. Tak, a gdzie jest tam to wyjście?
Nie wiem.
Idziemy na spacerek mały jeszcze. My już po spacerku wyszliśmy teraz z drugą stroną niż przyszliśmy. Kamperek dalej stoi. Dzieciaki nie odjechały, więc
Dobrze jest.
lecimy dalej. Patrzcie, teraz jedziemy taką betonową drogą. Zobaczcie, jak słychać zabudowa. Nie jedziemy szybko, bo jadę 50 na godzinę, bo przez miasto jedziemy. Jak to się wszystko tam dudni z tyłu. Więc nie mówię, że nie słychać zabudowy, bo słychać ją. Zwłaszcza jak się jedzie takimi drogami. Ale to jest fajne w tym, że wiecie, Oliwier sobie tutaj z gołymi nogami jedzie. <laughs> Nie. Dziewczyny tam, ja wam pokażę. Dziewczyny tam. Cześć! Co robicie?
Cześć!
Cześć.
Co robicie?
Gramy.
Robicie?
Gramy.
O, widzicie, jak dziewczyny sobie Dziewczyny sobie grają i to też jest takie fajne, że nie trzeba koniecznie siedzieć na tych miejscach tutaj. Tylko każdy ma stolik swój, albo się zamienimy po drodze, albo co. I to też tak trochę inaczej ta jazda wygląda. A teraz kierujemy się na kemping pod Brzozami. Zostaniemy tam jedną nockę, trochę podładujemy rzeczy, bo mamy dużo rzeczy do ładowania. Zrobimy sobie jakiś serwis i pewnie następnego dnia pojedziemy dalej.
Za dużo spraw, za dużo spięć, spóźniona pięknie.
W stronie morskie pod Brzozami. Ale my chyba jedziemy do tej drugiej bramy, nie?
Tak, do tej ostatniej.
Do tej ostatniej.
Ale to trzeba się zatrzymać, bo tutaj jest recepcja, nie?
Tak? Zatrzymać się? Wysadzić cię?
Tak.
Paulina poszła załatwiać sprawy, a jak możecie zobaczyć, rozpadało nam się właśnie. Jesteśmy już na miejscu, wjechaliśmy i tutaj ustawiamy się. Tak? Tu po prawo mówiłaś, tak?
Tak, no tutaj albo tam przy końcu, albo tutaj zaraz przy tej przyczepie.
Wstawaj gdziekolwiek, to nie ma znaczenia.
No to może przy przyczepie, bo to są takie drzewa, że zaraz tą alkową tu będziemy szurać.
Uważaj.
Ja się dosunę do przyczepy. Nie, spokojnie, ja się dosunę do przyczepy. Wiesz co, tylko no trzeba na klina najechać chyba, bo jest coś mi krzywo. Muszę wyjąć klina i się po prostu najedziemy na niego i trochę się wyrównamy.
A gdzie tu jest ta poziomica?
No to tak, tylko tyle co najedziemy. Trzeba kluczyki zabrać i poszukać klinów.
Stój!
Jeszcze kawałek, nie?
Jeszcze kawałek, tak. Nie wiem, czy tam nie zjedziesz. Stop.
Okej?
Tak, wyżej nie podjedziesz.
Dobra, jest w miarę, w miarę, w miarę.
No brawo, brawo, Darek.
Ta, brawo.
Pierwszy raz na klina. I jak wrażenia?
Normalnie. Ale tu jeszcze mógłbym podjechać trochę. Czemu to tak zjechało? Nie, no coś zjechało to.
To teraz zjechałeś. Dobrze jest.
A zobaczcie sam kemping w ogóle, jak puściutko jest, praktycznie nikogo nie ma. Jakiś tam tylko parę kamperków stoi, a tak to pusto. Widzę, że się trochę pozmieniało na tym kempingu, bo nie pamiętam, czy ten sektor tutaj był pod tą płotem. Raczej chyba nie, bo widzę, że woda, są słupki porobione teraz. Więc cały czas tutaj inwestycje trwają. Wrzucimy sobie jeszcze wycieraczkę naszą. O, zawsze będzie to inaczej wychodzić niż na to błoto. Jest git.
Do prądu jesteśmy podłączeni, więc ja teraz tutaj siadam do montowania dla Was filmów, więc widzimy się pewnie za chwilę, już wieczorem. Muszę tutaj trochę nadgonić. Jeszcze przed chwilą mówiłem wam, że widzimy się później, więc się widzimy teraz, ale zrobiło nam się już 7:30, jest ciemno. Ja cały czas siedzę przy komputerze i robię dla Was odcinki. Chcę tego zrobić po prostu, trochę nadgonić i zrobić tego więcej. Praktycznie do tego momentu. I pewnie jeszcze mi zejdzie z parę godzin, więc na dzisiaj chyba nic nie nagramy więcej. A do tego jeszcze wam pokażę, co mi się stało ostatnio. Pach. Zobaczcie, co tutaj mi się odwaliło z komputerem. Cały się rozpadł. Widzicie to? Więc muszę się teraz z nim obchodzić jak z jajkiem. Bo za chwilę nie będę miał już w ogóle na czym robić. Jak widzicie, tu już wam wrzucam na kolejne odcinki, kolejne vlogi. Renderuję i wrzucam. I tak jak wam mówiłem, jak coś, to pewnie będziemy się widzieć już jutro w następnym vlogu.
On the balcony, no one else is home. I swear I drank.